Witam panów traderów i inwestorów. Społeczność analityczna jest z Tobą w kontakcie system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od danych podsumowujących firmę. Teraz przyjrzymy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo. W razie potrzeby istnieje możliwość wstrzymania odtwarzania filmu. Możesz przyjrzeć się szczegółowo każdemu wskaźnikowi badanej korporacji. Przeanalizujemy bieżące wskaźniki efektywności firmy MiMedx Group Incorporated, ticker M D X G. Niniejsza recenzja opiera się na aktualnych informacjach z dnia siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets organizacja MiMedx Group Incorporated należy do podkategorii Pharma Metabolism. W analizie wzięło udział trzydzieści trzy firmy, co jest dość reprezentatywne. Ostateczne decyzje zobaczymy pod koniec filmu. Ocena firmy wynosi osiem i pięć dziesiątych na dziesiątą. Średnia ocena podkategorii minus minus trzy i jedna dziesiąta P K T. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego rynku jako całości, zobaczymy, że średni wynik dla całego rynku akcji wynosi jeden i dziewięć dziesiątych punktu. W porównaniu z oceną spółki wynoszącą osiem i pięć dziesiątych MiMedx Group Incorporated. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki MiMedx Group Incorporated i podkategorii firm. Zobaczymy, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki MiMedx Group Incorporated wykazał dynamikę minus dziesięć i siedem dziesiątych procent. czterdzieści dwa procent jest przeciwnych zmianom cen w tej podkategorii. Kapitalizacja rynkowa spółki MiMedx Group Incorporated wynosi i dziewięćdziesiąt sześć setnych miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi pięćdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi i dziewiętnaście setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi jedenaście miliardów dolarów. Porównując wartość rynkową i księgową akcji, widzimy, co następuje. Zajęty udział MiMedx Group Incorporated w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi jeden i sześćset trzydzieści dwie tysięczne procent. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi jeden i siedemset osiemdziesiąt jeden tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego i kapitalizacji bilansowej organizacji w podkategorii dobra jeden P K T.
Badana firma ma długi w wysokości siedemnastu tysięcznych miliarda dolarów. Wskaźnik zadłużenia do wartości księgowej wynosi dziewięć procent kapitału własnego. Wynik w zakresie poziomu zobowiązań finansowych przedsiębiorstwa bardzo dobry, dwa P K T. Wskaźnik ceny rynkowej do zysku spółki wynosi dwadzieścia trzy i dziewięć dziesiątych. Średnia w podkategorii zero. Ocena wskaźnika wartości rynkowej przedsiębiorstwa do zysku na tle organizacji z podkategorii bardzo dobra, dwa P K T. Zyski w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy wyniosły czterdzieści milionów dolarów. Prognozowany zysk na najbliższe dwanaście miesięcy wynosi wstępnie pięćdziesiąt jeden milionów dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej rentowności w porównaniu z podkategorią dobra pięć dziesiątych P K T. Wskaźnik ceny do sprzedaży spółki wynosi dwa i siedem dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi jedenaście i jedna dziesiątą. Ocena wskaźnika wartości walutowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Oczekuje się, że przychody w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy wyniosą czterysta trzydzieści milionów dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre pięć dziesiątych P K T. Marża sprzedaży wynosi jedenaście i cztery dziesiąte procent, a średnia dla podkategorii to minus pięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych procent. Ocena marży sprzedaży na tle wskaźników podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi dziesięć i trzysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcznych procent. Jest to o pięćset trzydzieści siedem procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi tysiąc sto czterdzieści pięć tysięcy dolarów, a dla podkategorii siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Zysk firmy przypadający na jednego pracownika wynosi czterdzieści siedem i dziewięć dziesiątych tysiąca dolarów. Ze średnią w podkategorii minus trzysta siedemdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T.
Sprzedaż firmy przypadająca na jednego pracownika wynosi czterysta dwadzieścia jeden tysięcy dolarów. W podkategorii sześćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dostateczna zero P K T. Wolumen transakcji krótkich wyniósł cztery i siedem dziesiątych procent, przy średniej dla tej podkategorii wynoszącej jedenaście i pięć dziesiątych procent. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje poziom czterdzieści trzy procent dla firmy MiMedx Group Incorporated. W przypadku tej podkategorii poziom ten wynosi około pięćdziesiąt sześć procent. Obecna wycena akcji spółki wynosi około sześć i pięćdziesiąt setnych dolara amerykańskiego. Konsensus cenowy dla akcji spółki wynosi około dwanaście i jedna setną dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte dotychczas w tym sezonie przez system informacyjno-referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie oceny papierów wartościowych spółki MiMedx Group Incorporated System informacyjno-referencyjny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Otwórz transakcję na wzrost po cenie sześć i czterdzieści dziewięć setnych dolara amerykańskiego. Zlecenie jest otwarte, ponieważ firma ma wystarczająco wysoką ocenę. Ocena organizacji opiera się na podejściu oceniającym indeksie Akime. Zysk jest ustawiony na siedem i trzydzieści dwie setne. Stop loss ustawiony jest na pięć i sześćdziesiąt sześć setnych. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zostanie automatycznie zamknięte pod koniec sesji handlowej siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce R Y T M stanie się transakcją bilansującą na sprzedaż. Film o transakcji równoważącej zostanie lub już został opublikowany na kanale. W przypadku zamknięcia jednego ze zleceń podstawowego lub bilansującego, kolejne zlecenie jest zamykane po aktualnej cenie. Dziękuję bardzo za obejrzenie do końca i skorzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets.